Dzień dobry. W tym filmiku chciałbym Państwu przedstawić jeden z naszych produktów, którym jest zestaw pościeli dla lalki do łóżeczka lub wózka. Jest to większy zestaw i składa się on z kołderki oraz poduszeczki, plus do tego jest materacyk. Materacyk, zacznijmy może od materacyka. Materacyk jest gruby, około 1 cm grubości ma. Jest wykonany z bawełny po jednej i po drugiej stronie. W środku jest wszyta gruba owata. Wymiary tego materacyka to około 42 na 26 cm. Teraz kołderka i poduszeczka. Kołderka jest z bawełny z jednej strony, minki z drugiej strony. To samo z poduszeczką. Poduszka w środku jest wypełniona kulką silikonową, czyli taką samą kulką, jaka jest w prawdziwych poduszkach. Wymiary tej kołderki to 39 cm na 29 około. To są wymiary około. Poduszeczka ma wymiary około 15 cm na 28. Zestaw przystosowany jest do wózków, łóżeczek. W tym przypadku lalka ma długość 41 cm i widać, że jest tu jeszcze luz. Także myślę, że spokojnie 45 cm dla lalki w tym przypadku nie byłoby problemem. Zestaw szyjemy indywidualnie. W naszej ofercie posiadamy kilkadziesiąt możliwych wzorów tkanin bawełnianych oraz kilkanaście kolorów minki. Myślę, że to jest wspaniały prezent dla dziecka.
Zapraszamy na nasze kolejne filmiki, do naszych mediów społecznościowych, do obserwacji nas, subskrypcji. No i oczywiście zapraszamy do naszego sklepu. Dziękuję, do widzenia.